Sylwester w Zakopanem tylko dla bogatych? Planujecie przywitać nowy rok w stolicy polskich Tatr? Przygotujcie się na spore wydatki. Ceny za noclegi i atrakcje w Zakopanem na Sylwestra 2024-2025 przyprawiają o zawrót głowy. Wynajem apartamentu może kosztować kilkanaście tysięcy złotych za kilka dni. Bądź, uwaga, to jest prawdziwa oferta, 10 224 zł za jedną sylwestrową noc. Restauracje, stoki narciarskie i imprezy również podbijają stawki. Mimo to chętnych nie brakuje. Nie brakuje też głosów krytyki. Niektórzy twierdzą, że wywindowane ceny odbierają Zakopanemu urok małego górskiego miasteczka. Inni argumentują, że warunki są dyktowane przez rynek, a skoro turyści są gotowi płacić za niezapomniane chwile, no to nie ma problemu. Czy waszym zdaniem warto tyle zapłacić za kilkudniowy pobyt w górach? Dajcie znać koniecznie w komentarzach.